Bieg śniadaniowy jest organizowany w Rewalu już od 10 lat. Jego pomysłodawcą jest olimpijczyk pochodzący z Rewala, Bogusław Mamiński. Celem akcji jest zachęcenie ludzi do aktywnego spędzania wolnego czasu, a na zakończenie na głodnych biegaczy czeka poczęstunek w formie zdrowego śniadania.
Mamy już 10. edycję. Różnie te edycje wyglądały, czasami było to 5 biegów, czasami 10, nawet 13. W tym roku 5. Jest to często uzależnione od możliwości gminy oraz wielości sponsorów, natomiast jedno jest pewne, cały czas energia i pozytywy są dokładnie takie same. Staramy się wszczepiać, że ruch to nie jest nic strasznego, że to jest naprawdę fajna rzecz i że nie warto spędzić życia na sofie całego, tylko trzeba od czasu do czasu zorganizować siebie, może całą nawet swoją rodzinę i wyruszyć do przodu. Bardzo się cieszymy, że dołącza do nas coraz większa grupa biegaczy. Zazwyczaj jest to około 1,5 tysiąca, nawet do 2000 osób.
Który raz, panie biegły?
Ja już drugi. Szósty.
Spodobało ci się?
Tak, bardzo mi się podobało.
To fajnie. Pobiegłbyś jeszcze raz?
Tak, bym pobiegł jeszcze raz i jeszcze raz.
Jak się biegło?
Biegło się super, aczkolwiek tempo nie było zawrotne. Natomiast myślę, że no jest to oczywiście taki bieg, który musi pasować wszystkim ludziom i tym, którzy nie biegają, i tym, którzy biegają zawodowo. Dlatego myślę, że najważniejsza była atmosfera.